Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj zaprosić Państwa na pierwszy odcinek nowego cyklu, który nazwałem Tischneriada. Ten dziwny tytuł składa się z dwóch słów. Tischner, a więc wielki filozof, a więc filozofia, i Syberiada, a więc wielkie kino Andrzeja Konczałowskiego, ale też Syberia, kraj wielkiej przygody dramatycznej, miejsce zesłańców, miejsce, gdzie Dostojewski spędził cztery lata swojego życia. Ta seria ma być odpowiedzią na to, co negatywnego dzieje się w moim i być może w Państwa życiu. Uczestnicząc w życiu społecznym, doświadczam zmęczenia, boli mnie agresja, którą wyczuwam w mediach, co z kolei budzi we mnie zwątpienie i chęć ucieczki. Co wtedy robię? Czytam Tischnera. I Tischner tak opisuje te biedy, które doświadczam ja, ale i być może Państwa. Nazywa je melancholią. Ta melancholia to, cytuję z książki Świat ludzkiej nadziei. Ta melancholia to zdegradowane przeżywanie istnienia, także własnego. Na tym polega impas, do którego doprowadza ludzką osobowość. Zdegradowane, a więc jakieś poniżone, zepsute przeżywanie własnego istnienia. To nie jedyna bieda, którą odczuwam, którą odczuwamy, uczestnicząc w życiu społecznym. Melancholia to kłamstwo. Zaczynamy myśleć, że władzę, cytuję, władzę nad światem przejął zły demon. Złośliwy demon kłamie. Świat, który buduje wokół człowieka, jest światem udawanej prawdy. Istotą kłamstwa jest bowiem udawanie prawdy.
Te wszechobecne manipulacje w mediach, to odwoływanie się do emocji, do tych najniższych, najprostszych, propaganda. A mimo to często czujemy się za te emocje odpowiedzialni. Dlaczego? Znów odpowiedź od Tischnera. Każdy człowiek staje się nie tylko ofiarą kłamstwa, ale również jego uczestnikiem. Okłamany przez innego, przez propagandę, którą powielamy, bo skąd mamy możliwość sprawdzenia tego, co piszą media? Powinniśmy im ufać, a one przecież kłamią. Dalej. Okłamany przez innego sam staje się kłamcą dla innych. Stąd poczucie winy. Uczestniczymy w świecie, który jest, który udaje prawdę. Co się dzieje? Nie wiemy, co uczynić. Nasze, nasza wola słabnie, bo melancholia, o której pisze Tischner, która jest szczególnie udziałem nas, Polaków, cytuję, kolejna książka. Melancholia jest bezustannym zabijaniem woli. Zabijanie woli, a więc uczynienie jej niezdolną do działania. Dalej. Czy takie samobójstwo woli oznacza bezruch, sen, stanie w miejscu? Częściowo tak. Gdy jednak spojrzymy głębiej, okazuje się, że melancholia nie jest obojętna, jest zła. Ona gryzie przez sen. W snach melancholii powtarza się nieodmiennie sen o odwecie. Sen o odwecie. Za doznane krzywdy, za dziejowe porażki, za klęski w walce i pracy trzeba wziąć odwet. Jaki? Tu kluczowe słowa. Wywyższyć siebie, a poniżyć zwycięzców. Jaka jest rada na te wszystkie biedy? Można je wymieniać jeszcze długo. Chciałbym, aby tą radą było czytanie właśnie Dostojewskiego, którego książki tutaj zgromadziłem. Ja to robię regularnie od wielu lat. I chciałbym podzielić się tym, tymi myślami, które łączą się z tym, z tą lekturą. To nie będą systematyczne wykłady, to będą krótkie filmy, rozważania, to będzie próba pokazania, jak rodzi się myśl z lektury księdza Józefa Tischnera, z lektury jego dzieł.
Proszę o odzew, jeżeli ta seria się nie spodoba, jeżeli to moje męczenie się przed kamerą nie zainteresuje Państwa. Proszę pomóc mi Kmicicem, kończ waść wstydu, oszczędź, będę za to wdzięczny i nie będę marnował czasu Państwa i swojego. Proszę o komentarze, lajki, dyslajki. Dwa słowa, które tworzą tytuł Tischneriady. Tischner, znany, wybitny filozof. Człowiek, który niedawno, kilka dni temu, został ogłoszony patronem roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To raczej Senat ogłosił rok dwa tysiące dwudziesty piąty, Senat Rzeczpospolitej, rokiem księdza Józefa Tischnera. Uzasadnienie można przeczytać w internecie. Ta mała seria, którą chciałbym, ta seria krótkich filmów, chciałbym, aby była takim moim osobistym hołdem oddanym profesorowi, z którym miałem przyjemność przez kilka lat uczestniczyć w jego seminarium, spotykać się z nim osobiście. To był człowiek przez duże C. Co to znaczy, że człowiek przez duże C? To człowiek, który umiał zauważać innych. Człowiek, który lubił innych ludzi. Oni go ciekawili, oni go fascynowali. I nie było w nim jakiejś, jakiejś pogardy dla kogoś, kto jest niewykształcony, kto myśli inaczej, kto pochodzi z innego środowiska. Taka jest tajemnica wielkiego serca i on je miał. Skąd się wzięła Syberiada, jak już powiedziałem, z Syberii, na której Dostojewski spędził cztery lata swojego życia. A Dostojewski to jeden z ważniejszych w filozofii Józefa Tischnera pisarzy filozofów. Podobnie zresztą jak Norwid. Norwid był raczej filozofem poetą, zaś Dostojewski filozofem literatem, filozofem, który opowiadał prozą swoją filozofię. Poza tym Tischner uważał, że jest w Polakach, w polskości coś z Dostojewszczyzny.
W wywiadzie z panią Anną Karoń-Ostrowską na pytanie: uważa ksiądz, że źli aktorzy grają dramat w Polsce? Tischner odpowiedział: a któż się teraz stał dzierżawcą idei polskości? Kilku polityków, którzy zakrzyczeli i strywializowali sprawę. Kilku literatów, którzy się zachłystują postmodernizmem. I teraz ważny fragment. A przecież Polska to z jednej strony Wschód, Azja, cała Dostojewszczyzna, a z drugiej strony krytyka zachodniego oświecenia. Idea polskości jest bardzo romantyczna. Zawsze taka była. Nawet pozytywizm był u nas w gruncie rzeczy romantyczny, bo robiły go rozmaite siłaczki judymy. Siłaczki judymy. Dostojewski, Syberia. Trudno znaleźć w tych dziełach takiego, w którym nie byłoby polemiki właśnie z Dostojewszczyzną Polaków, z Dostojewszczyzną Dostojewskiego. Równocześnie Tischner na spotkaniach pokazywał nam wielkość tej filozofii, wielkość tego człowieka, wielkość jego literatury. Jako człowiek, no cóż, miał swoje wady, zalety, czasami był bardzo małym człowiekiem, ale jego literatura jest wielka. Jaka jest filozofia księdza Tischnera? Ta filozofia, której fragmenty będę czytał i starał się ją omówić. Ona jest przede wszystkim, nie jest to filozofia systematyczna. Tischner lubił ludzi i to sprawiało, że pasjonowało go to, co jest ludzkie. To, co ludzkie, jest i chaotyczne, i, i spontaniczne, i podlega wielkim namiętnościom, wielkim iluzjom, błądzeniu, o którym pisał. Ta fascynacja człowieczeństwem i dramatem jego istnienia, stąd ta filozofia dramatu, która tutaj czeka na omówienie, sprawiała, że jego filozofia była jakby filozofią poszczególnych ludzkich spraw, nie była systematyczna. Dlaczego nie systematyczna? Są filozofowie, którzy lubują się w systemach, którym, których zachwyca piękno logicznego ciągu, piękno formuł filozoficznych. Tischner Nie, pas, nie fascynował się samym słowem, samym ciągiem logicznym. Dla niego ważny był człowiek. Tak jak zresztą dla Dostojewskiego, tak jak dla Norwida. Filozofia Tischnera jest filozofią religijną, podobnie jak Dostojewskiego. Cytuje się w mediach ostatnio jego krytykę Kościoła, ale była to krytyka rzadka. To była krytyka z wnętrza tego Kościoła, bo Tischner był wiernym synem swojego Kościoła. I ta wierność wyrażała się w tym, że czasami starał się pokazywać jego minusy po to, aby go uzdrowić. Jaką radę dawał swojemu Kościołowi? Starał się pokazywać jego bogactwo. Bogactwo mimo tego, że jest to Kościół ludzi grzesznych. Krytykował swój Kościół. Pozostał mu zresztą wierny do końca, tak jak i kapłaństw, kapłaństwu. Jego filozofia jest bardzo moralna. Stawiał etykę, czyli dobro i zło na pierwszym miejscu, nie ontologię, czyli naukę o istnieniu, o tym, co istnieje. Słynne są te jego polemiki z tomizmem. Na pewno Tischner nie powiedziałby dzisiaj, że chrześcijaństwo jest amoralne. Na pewno nie powiedziałby, że spowiedź, czyli spotkanie z prawdą o sobie samym, jest czymś chorym, czy choćby niepotrzebnym. Jako ksiądz bardzo często spowiadał, spełniał w ten sposób swoje powołanie i kontaktował się z człowiekiem w tym, co w człowieku wstydliwe, z jego prawdą o sobie samym. Przeżywał razem z ludźmi ten ból, kiedy człowiek musi uznać, że nie jest dobry. I co jest najważniejsze, to dlaczego do tej pory czytamy Tischnera, do tej pory ja czytam go regularnie, jest to, że jest pewny rys proroczy w jego filozofii. Gdy czytam te teksty napisane, niektóre z nich ponad dwadzieścia lat temu, mam wrażenie déjà vu, że mam wrażenie, że to te problemy, które opisuje i te rozwiązania, te głębokie analizy dotyczą również czasów współczesnych. Z jego filozofią jest jak z modą. Co kilka lat powracają, powraca moda na szerokie spodnie, raz wąskie, raz szerokie, z małymi modyfika- modyfikacjami.
które są dostosowane do czasu. Podobnie jest z jego filozofią, ona wciąż jest aktualna. Problemy, o których które opisywał, nie znalazły rozwiązania, co jest świadectwem tego, jak bardzo głęboko docierał ze swoimi analizami, ze swoimi przemyśleniami, bo filozofia to są właśnie te rzeczy, których się nie da, na które nie da się znaleźć odpowiedzi. Ale jego filozofia była również przekorna, była buntownicza. Był niezależny od wpływów. Nie był osobą hołubioną w środowiskach kościelnych. Pamiętam, że nie radzono studentom seminarium, seminarium krakowskiego. Wtedy, kiedy ja studiowałem, było tam około pięciuset studentów, aby uczestniczyli w jego seminarium filozoficznym. I przez wiele lat nie znalazło się nikogo, kto by w nim uczestniczył. Przychodzili czasami ci, którzy stali się już księżmi, przychodzili z innych, przychodzili ludzie świeccy, tak jak Anna Karoń. Przychodzili z zakonów, które, które były trochę inaczej nastawione, którego uczestnicy nie myśleli o karierze duchownej w ramach diecezji krakowskiej. Ale to nie wszystko. Ta przekorność ujawniała się w tym, że w czasach, kiedy dominował marksizm, ale była to dominacja żałosna, bo była to dominacja bez wiary w ten marksizm, on był ośmieszany. Tischner rozpoczął cykl wykładów właśnie o marksizmie. W dusznych salkach kościoła, w dusznych salkach przy kościele Świętej Katarzyny w Krakowie w drzwiach stali studenci U J-u. Przyszli po to, aby usłyszeć coś pozytywnego o marksizmie i słyszeli, bo Tischner umiał znaleźć w marksizmie ten element wartościowy. Była to filozofia pracy. Nie traktował marksizmu jako ideologii, potrafił zobaczyć w nim filozofię pracy. Właśnie wtedy, kiedy ten sam marksizm przeżywał głęboki kryzys, kiedy ludzie bali się przyznać, że studiują marksizm, aby nie narazić się na śmieszność. On w tym momencie, wbrew wszystkiemu, on, ksiądz, pokazywał, że jest w marksizmie jakieś ziarno prawdy.
Żałujemy, że wszyscy żałujemy, że nie dożył dzisiejszych czasów. Czy w ramach tego ducha przekory nie prowadziłby dzisiaj wykładów pokazujących atrakcyjność ruskiego miru, tego pokoju, który jest za naszą, który jest proponowany za naszą wschodnią granicą? Czy znalazłby, czy szukałby odpowiedzi na pytanie, dlaczego świat, reszta świata odwraca się od tak zwanych liberalnych cywilizacji, od demokracji? Czy zadałby pytanie, dlaczego te cywilizacje i demokracje utraciły swoją siłę przyciągania? A może przestały być cywilizacyjne, przestały być demokratyzujące, przestały być cywilizowane? Może zaczęły ograniczać wolność, może zaczęły ograniczać własność, swobodę słowa, może zaczęły ulegać rewolucyjnym iluzjom. Ślady tego znajduję, czytając Tischnera. Mamy zatem o czym rozmawiać. Następne odcinki będą o patriotyzmie. Zbliża się jedenastego listopada. Dziękuję.